Cześć wszystkim, ja mam na imię Maciej i dziś opowiem Wam troszkę o pilarce TS250. Pomogę Wam podjąć decyzję, nie mam zamiaru na nią w jakikolwiek sposób wpływać. Wnioski wyciągniecie sobie sami. Myślę, że część z Was, która się waha, coś tam dla siebie z tego filmu wyniesie. Zapraszam do oglądania. Może na wstępie powiem tak, a propos pryzmatu patrzenia na narzędzie. Rok temu, gdy prace moje te takie stolarskie i w ogóle zabawa w drewnie to były prace czysto takie hobbystyczne. Zaczynałem wtedy jakby trochę zarobkowo, założyłem działalność trochę zarobkowo, zacząłem pracować w drewnie. No, moje podejście do tej maszyny były trochę inne niż w tym momencie. A czemu, to zaraz Wam powiem. Jakby wtedy traktowałem od razu, znaczy może od razu powiem, o, co tu, to, po co zwlekać. Wtedy traktowałem to jako takie jeszcze mocno hobbystyczne zajęcie, aczkolwiek już coś tam jakby zarobkowo sobie z tego jakby próbowałem czerpać. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jeżeli ktoś chciałby założyć sobie, otworzyć sobie zakład stolarski, małą stolarnię, nie wiem, średnią stolarnię, o dużej to już w ogóle nie wspomnę, średnia to też już jest na wyrost, ale nawet mała stolarnia, to trzeba by się mocno zastanowić, czy taka, czy jednak jakieś mocniejsze narzędzie. Jeżeli chodzi o prace takie hobbystyczne, że tak powiem nie codziennie, nie na masową produkcję, nie, jakby nie będzie mocno nadwyrężana, myślę, że hobbysta, amator <laughs> będzie w stanie przymknąć oko na dużo rzeczy, o których Wam zaraz powiem. W przypadku, jeżeli ktoś chce jednak pracować zarobkowo na tej maszynie, to będzie się mocno irytował. Zresztą, tak jak ja się interesuję, irytuję już teraz. Ale może najpierw powiem Wam o zaletach. Pilarka z silnikiem trójfazowym 2,2 kW, tarcze 254 mm bodajże największe. Jeżeli chodzi o to, jak tnie, no tnie dość w przypadku zastosowania dobrej tarczy, bo tą tarczę, którą dostaniecie z pilarką, warto od razu schować do szafki, gdziekolwiek indziej, po prostu jej nie używać. Jeżeli przesiadacie się tak jak ja z jakiejś takiej małej pilarki Boscha, jakiejś takiej typowej narzędziówki na pracę mobilnej, tarcza stwierdzicie, wow, no kurczę, ale ona tnie, naprawdę fajnie, super. Ale niestety to będzie takie pierwsze wrażenie jakby tego przejścia z tej tarczy i z pilarki jakby słabszej na taką mocniejszą. Więc ten silnik 2,2 kW do prac takich 3 na siłę 400 V, do prac takich majsterkowych, hobbystycznych, myślę, że jest w pełni wystarczający. Aczkolwiek naprawdę, jeżeli, jak już wspomniałem, jeżeli planujecie zarobkować na tej maszynie, zastanowiłbym się nad czymś innym. Zdaję sobie sprawę, że większość tych maszyn jest bardzo podobnych. To są bliźniacze, dziś nie wiem, pewnie w jednych fabrykach produkowane w Chinach i brandowane po prostu innymi markami. Aczkolwiek nie jestem w stanie tego na 100% stwierdzić, ponieważ no, nie miałem jakby do czynienia z, powiedzmy, z większą maszyną tego typu, większą w stosunku do takich majsterkowych, mobilnych pilarek. Nie miałem do czynienia, więc no, nie chciałbym się też jakby tutaj jednoznacznie wypowiadać, że o tak na pewno, no to wszystkie są takie same, bo tak jest i koniec. Silnik 2.2. Co jest fajne? Jeszcze następna rzecz. Przykładnica. Przykładnica, może tak, w przypadku przykładnicy od razu powiem, co mi się tutaj nie podoba. Nie podoba mi się te przedłużenie stolika, że nie ma tych szyn prowadzących w tym stoliku dalej. I to jest na minus, ale wracając na plus, przykładnica jest bardzo fajna. Przykładnica prostopadła oczywiście, nie przykładnica równoległa. Jest dość dokładna. Jak ustawimy sobie raz kąt, tutaj zablokujemy bolcem. Gdzie ten bolec jest? Tutaj. Bolcem poblokujemy sobie wszystko. Mamy za każdym razem powtarzalność kąta. Docinałem na tym 45 stopni. Dość fajnie się na tym pracuje. Jest to sztywna przykładnica. Jeżeli mamy szynę dobrze zainstalowaną, wszystko to ładnie pracuje. Ta szyna też można uznać, mimo że jest krótka i wydaje się, że jest taka chybotliwa, można uznać, że jest to szyna na plus tej maszyny. Następną rzeczą, <clears throat> przykładnica jest regulowana. Można regulować sobie różne kąty według własnego widzimisię. To jest duża przykładnica, ale jest jeszcze przykładnica taka mała. Tutaj w ten rowek wprowadzana. Jest ona też dość fajna, dość fajnie, Ona tutaj będzie słychać, że ona lata i jest to nawet nie wiem, czy do wyregulowania, bo nigdy mi to nie stwarzało żadnego problemu, kąty były powtarzalne. Jest dość dokładna, można ją fajnie ustawić, wszystko jest pozaciskane, ładnie trzyma kąty, jest ok. To są dwie rzeczy na plus. Trzecia rzecz na plus, czwarta już w sumie, bo dwie przykładnice i przykładnica równoległa. A może nie sama przykładnica, bo sama przykładnica jest raczej w tej części minusowej, ale prowadzenie tej przykładnicy. Prowadzenie tej przykładnicy jest fajne. Nic tu nie lata, można to jeszcze usztywnić. To mnie strasznie, jakby ja to ściągnąłem, nie prowadzę na tym dodatkowym. Służy to do regulacji, do usztywnienia, do jeszcze wyregulowania dokładnie prostopadłego do stołu, do prowadzenia. Ja z tego nie korzystam, bo mnie to trochę irytowało. Samo to tutaj już dość dokładnie nam trzyma tą przykładnicę równoległą, tak jak powinno być. I to chyba, no, blat jeszcze jest równiusieńki, rowki są ładnie równo, wszystko jest równolegle wyprowadzone, także to też na plus. I teraz, no cóż, teraz do tych rzeczy gorszych. Wkładka piły. Niestety, ale wkładka piły jest zapadnięta względem stołu. Jest zapadnięta dość znacząco, dość mocno. Trzeba ją sobie podklinować. Ja to klinowałem, podkładałem. Już pokażę może, żeby ona była jako tako w jednej płaszczyźnie z blatem. Niestety, ale trzeba ją podłożyć. Podłożyć nierównomiernie, już w zależności w którym miejscu, jaka jest potrzeba. Trzeba no niestety podkleić, podłożyć. Jest na tyle zapadnięta, że tak naprawdę no, przeszkadzało to dość mocno w trakcie pracy. Także to jest no niedobra rzecz. Czekajcie, tu dmuchnę.
Następna rzecz, jeśli chodzi o, że tak powiem, te okolice. Tutaj powinien być klin. Czemu go nie ma? Pierwotnie pierwszy raz został ściągnięty w momencie, kiedy potrzebowałem zrobić sobie takie wręgi. No i klin wystawał mi ponad tarczę. Siłą rzeczy musiałem go zdemontować, żeby po prostu te wręgi móc wykonać. Później, tam przez chwilę ciąłem bez tego klina, bo wiadomo, no lenistwo, lenistwo i tyle. Zacząłem ciąć dłuższe elementy i kurczę, tak mozolnie to szło, że po prostu no, wziąłem i kupiłem tarczę. Okazało się, że winą właśnie była tarcza. Też dość dużą winę brała za to, że piła no, nie chciała pracować tak, jak powinna. No ale mówię, no jak już będę wymieniał tą tarczę, to założę z powrotem ten klin. No i co się okazało? Że na to trzeba zwrócić niestety, ale i mocną uwagę. Grubość klina jest większa niż grubość tarczy. Tarcza robi tak wąskie cięcie jest po tej tarczy, jest to tarcza CNT. Jest tak wąskie cięcie, że no niestety, ale żeby przejechać przez klin, musiałem się tak mocno zapierać, bo tam wszystko tak prężyło. Po prostu no, klin był grubszy niż ślad tarczy. W chwili obecnej nie wiem, no albo kupię sobie klin nowszy, albo zmienię tarczę, ale szkoda mi, bo tarcza jest fajna. Teraz od razu powiem, jaka jest różnica w grubości pomiędzy tarczą oryginalną a tarczą, którą kupiłem. W przypadku tej tarczy mamy tutaj 2 mm i no powiedzmy tak 2,2 mm. W przypadku tej tarczy. W przypadku oryginalnej tarczy mamy prawie 3, 2,8 mm. Jest to różnica dość znacząca. Nie dość, że taka grubsza tarcza, wiadomo, no, ciężej idzie przez materiał, no to po prostu gorzej się na niej pracuje. Klin jest pod tą grubszą tarczę, więc w chwili obecnej ja niestety, ale tego klina założyć nie założę. Będę musiał chyba napisać do producenta z zapytaniem, czy takie kliny występują w cieńszym rozmiarze. Myślę, że to okolice już sobie zostawimy. Przejdźmy do przykładnicy równoległej. Sama przykładnica w chwili obecnej jest pod kątem prostym, ale nie jest to kąt prosty, że tak powiem, oryginalnie. Zobaczcie. Następne jakieś śmieszne podkładki, żeby to wyregulować.
Niestety, ale sama przykładnica, nie wiem, czy to tutaj będzie widać, też nie jest prosta. I może w większości przypadków jakby ta nierówność tutaj na tym profilu nie będzie miała jako takiego wielkiego znaczenia. Aczkolwiek no już trzeba mieć świadomość tego, że nie jest to element idealnie prosty. Jakbym wyciągnął te papierki, przykładnica dołem by dochodziła i mniej więcej dotąd byłaby prosto, kąt prosty, a tu by uciekło tak około milimetra górą. Można też używać tej przykładnicy w takim ustawieniu tą wąską stroną. Też to czasami robię, ale rzadko. Raczej zazwyczaj stosuję tak i większość ludzi też zazwyczaj tak stosuje. Ma ona tutaj wachlarz różnych regulacji, ale no niestety tymi regulacjami nie da się doprowadzić do tego, żeby była prosta, no bo regulacją się nie wyprostuje samego profilu. No cóż, taki jej niestety urok i z tym tego trzeba mieć świadomość. Trzeba mieć świadomość tego, że trzeba tutaj podłożyć, trzeba mieć świadomość tego, że tutaj trzeba podłożyć, trzeba mieć świadomość tego, że maszyna nie jest idealna. Ale póki co w większości przypadków ktoś powie, ale to dalej nie dyskwalifikuje, żeby pracować tą maszyną zarobkowo i w jakiejś tam stolarni. Otóż może i nie. Jeszcze zanim powiem Wam najgorsze, co może być w tej maszynie, to taki mały bonusik. To był dla mnie hit, jak to o tym słyszałem. Maszyna do mnie przyjechała i zacząłem szukać klucza. Klucza do tarczy, żeby odkręcić. Znalazłem jedynie taki bolec. Mówię, kurczę, no ale tym bolcem samym no nie odkręcę. Jest to bolec do klinowania tego głównego wrzeciona od silnika, no ale jest jeszcze tam nakrętka. I za cholerę nie mogłem znaleźć nakrętki. Napisałem do producenta: dzień dobry, Maciej z tej strony, zakupiłem pilarkę, ale niestety nie mogę znaleźć w opakowaniu nigdzie przy pilarce klucza. Jaką dostałem odpowiedź? Klucza nie ma. W tej pilarce klucza po prostu nie ma. Tada! Bonus. Więc klucz trzeba sobie dokupić samemu, bodajże szesnastka. Szesnastka jest. Tym samym kluczem odkręca się tarczę i tym samym kluczem odkręca się klin. I teraz, jak już mówiłem, a, jeszcze nie najgorsze. Jeszcze jedna rzecz. Zajrzyjmy pod spód. Tutaj Tu jest tarcza. Tarcza sobie tnie. Tu jest taka, powiedzmy, przestrzeń, taki pojemnik, z którego są zbierane trociny i pył, wszystko do odciągu. Ten odciąg jest podłączony tutaj. No i wydaje się to wszystko sensowne, ale ta przystawka, ten przewód ma średnicę bodajże tam 80 mm, a ta przystawka nie ma tam okrągłego podejścia, tylko ma taki, mniej więcej coś takiego. Taki prostokąt. Jest to tak zduszone, że przy słabszych odciągach w większości, no zobaczcie, co tu się dzieje. Ja to mam cały czas zdemontowane, bo tutaj cały czas muszę pod tą pilarką sprzątać. Cały czas ten pył gdzieś tutaj się pod tą pilarkę dostaje. Nie wiem, wszystko zamiast, wiadomo, no część leci tam do tego odciągu, ale no duża część też niestety, ale zostaje tutaj. Nawet bym powiedział, że tak pół na pół. Pół leci tam, pół leci tu. Jest to bardzo źle rozwiązane, to. Nie wiem, czemu to tak zostało tutaj wykonane w taki, a nie inny sposób, ale według mnie jest to jedno wielkie nieporozumienie. Jeszcze podłączenie samego urządzenia jest tu i tu od góry, jak widzicie, opaską zaciskową jest takie małe podłączenie. Co tu jest podłączone? Tu było podłączone, tu jest moja setka, która leci do odciągu. Ta setka jest zaciśnięta na tej 80, tu jest taki mały trójnik i na górze jest podłączone co? Taka rurka. Taka rureczka i tą rureczką było podłączenie do osłony tarczy, z której niby miało się cały pył, miał się po prostu wciągać do odciągu. Niestety nie funkcjonowało to w sensowny sposób. Jeszcze oprócz tego zasłaniało mi połowę tarczy tutaj. I teraz tak, jeżeli chodzi o same nastawienie kątów, nie kątów, regulacje, to jak powiedzmy coś tam się ustawi, jakiś kąt, jak coś się wyreguluje, to raczej się wszystko trzyma. Nie ma czegoś takiego, oprócz tego, że ta przykładnica lubi się czasem poluzować, trzeba ją poprawić i dokręcić. Sama ta regulacja, żeby ona nie latała tak o. Od czasu do czasu mi się zdarza, że ona się poluzuje. Ale tak to jeżeli coś tam sobie ustawimy, jakieś kąty, Czy kąt prosty tutaj, czy prostopadle, czy przy tej przykładnicy. Raczej wszystko trzyma kąty, no i z tym nie ma problemu. Jeszcze zanim powiem to, co jest najgorsze według mnie, no to widzicie sami, że do pracy musiałem ściągnąć najpierw osłonę tarczy, później musiałem wymontować klin, wymienić tarczę, no i został mi taki golas, tak naprawdę. Żeby nie to, że te przykładnice są dość fajne i dość fajnie się na tym wszystkim pracuje, kąty są tak stosunkowo powtarzalne, nie można się dość mocno do tego przyczepić. Znaczy, dla chcącego nic trudnego, zawsze można się do czegoś przyczepić. No to ogólnie jest ok. Teraz najgorsze, w końcu to najgorsze. Silnik. Wracając do tego silnika. Jeżeli ktoś liczy na to, że będzie pracował tą pilarką, że tak powiem, ciągle, będzie miał taką pracę ciągłą, nie wiem, jak ja na przykład produkuję deski do krojenia i czasami jest tak, że tych lamel tnę kilkadziesiąt albo nawet i ponad setkę powiedzmy pod rząd, ta pilarka, ten silnik, on się przegrzewa i wyłącza. W przypadku tam na początku, jeżeli jak zaczynałem tam, nie wiem, robić 15-20 desek, na 15, na 20 desek docinałem tych lamel, no to powiedzmy tam raz mi się zgrzała, wyłączyła się na chwilę, no to dobra, wziąłem sobie telefon, przeskrolowałem sobie Instagrama 5 minut i mogłem tam chwilę dalej popracować. W przypadku, widzicie za mną, o tutaj dokładnie, tu w tym miejscu, leżą takie elementy 2, 2 metry. Taki element wymanewrować na takiej pilarce, gdzie nie ma podparcia z tyłu, tam gdzie podajemy materiał, tam gdzie odbieramy materiał, jest dość trudno. No, deska jest wygięta, ogólnie jest to nieporęczne, zawsze się gdzieś jakieś parcie wywiera na tą tarczę i gdzieś tam jakieś opory dodatkowe powstają. No niestety, ale zanim pociąłem to, co tutaj za mną leży, nad moją głową, to wszystko, ta pilarka mi się zgrzała dobrych kilkanaście razy. Ja nie byłem w stanie w jeden dzień tego wszystkiego pociąć. Dobrze, że miałem inne rzeczy do roboty, no to sobie coś tam, tu sobie coś pokleiłem, tu sobie coś innego porobiłem, tu sobie coś poskręcałem, coś tam miałem innego, więc nie był to jako taki czas stracony i nie można powiedzieć, że robota mi stanęła, ale to tylko dlatego mi nie stanęła, że miałem co robić. Nie wyobrażam sobie na przykład sytuacji, jeżeli ktoś ma małą stolarnię nawet i ma, nie wiem, robi krzesła, taborety, czy no tak jak ja, robi te deski. No u siebie to już sobie niestety wyobraziłem i sprawdziłem, jak to działa. No ale w przypadku, jeżeli ktoś by miał sobie teraz tą pilarkę kupić i irytować się tak jak ja, to przy pracy powtarzalnej, ciągłej, długotrwałej No nie wiem, czy bym ją polecił. Do prac takich hobbystycznych, amatorskich, takich półprofesjonalnych, ale dorywczych, że tak powiem, i niedużych projektów, myślę, że tak, spokojnie. Ale jak ktoś potrzebuje naprawdę, żeby zarobkować na tym, chyba bym się zastanowił nad inną pilarką. Nie wiem z tego przedziału, powiedzmy, cenowego, jak ona, czy inne też nie mają takich przypadłości, że się silnik tam zgrzeje trochę i zaraz się wyłącza. Czy jest zabezpieczenie. No z dwojga złego, jak ma się nie wyłączyć i się spalić, no to lepiej, że się wyłączy, no wiadomo. Aczkolwiek chyba lepiej było, żeby się nie zgrzała na tyle i żeby się nie wyłączała. No cóż, co miałem powiedzieć? Powiedziałem. Myślę, że każdy, kto chciał sobie wyciągnąć swoje wnioski, sobie na pewno wyciągnął. Teraz już zapraszam na jakiś następny film. Na razie, cześć.